Panie prezydencie, panowie marszałkowie, panie premierze, państwo premierzy, państwo ministrowie, państwo marszałkowie, państwo prezesi, państwo ministrowie, szanowni posłowie, senatorowie, szanowni goście. Dla mnie to oczywiście jest ogromny zaszczyt, że mogę stanąć na czele rządu Rzeczypospolitej Polskiej i przede wszystkim chciałem podkreślić, że traktuję tę służbę publiczną nie jako władzę, tylko jako element odpowiedzialności i podejmowania decyzji w imieniu obywateli w takim kształcie, żeby obywatelom żyło się jak najlepiej. Mogę obiecać, że będzie to rząd, który będzie chciał czerpać najlepsze doświadczenia z dotychczasowych osiągnięć, a więc będzie to też rząd kontynuacji. Naszą latarnią, naszym punktem odniesienia będzie na pewno rodzina, bezpieczna rodzina, będzie praca, godna praca, będzie mieszkanie, mieszkanie dla wszystkich, mieszkanie dostępne dla jak największej liczby osób. To są cele społeczne, które można przede wszystkim wtedy realizować, kiedy kwitnie gospodarka, kiedy rozwijają się wszystkie filary gospodarcze i to jest to, na czym na pewno będziemy się koncentrować. I również z całą pewnością będziemy dbać o zachowanie tożsamości kulturowej Polski, jej unikalną kulturę, dziedzictwo i możliwości, unikalne możliwości realizacji zadań w przyszłości również. W tym tyglu dzisiejszych europejskich i światowych doświadczeń, w ogniu różnych sporów na pewno będziemy kierować się oczywiście tak, jak wszyscy to przysiągaliśmy, dobrem Rzeczypospolitej i jej obywateli, ale jednocześnie będziemy starali się, żeby rząd Zjednoczonej Prawicy był rządem Zjednoczonej Polski, żeby był rządem wszystkich obywateli, żebyśmy byli akceptowani, żebyśmy byli również docenieni przez tych, którzy na nas nie głosowali. To byłoby największym sukcesem, to byłoby największym zaszczytem. Nasz rząd będzie też na pewno rządem nadziei i rządem optymizmu. Chcemy, żeby ten optymizm, który zagościł pod wieloma strzechami, ten uśmiech na twarzy dzieci, żeby on rozprzestrzeniał się jak najszerzej w naszym społeczeństwie. To będzie też dla nas wyznacznik, bo działamy, żyjemy, przede wszystkim rządzimy, przede wszystkim w imieniu obywateli i dla nich. I chciałbym, żeby to był podstawowy warunek, podstawowe kryterium, względem którego nasi obywatele będą nas oceniali. Jeszcze raz powiem, tak mi dopomóż Bóg. Dziękuję bardzo.